Cześć kochani. Dzisiaj drapiemy zdrapkę bingo. Mam tylko jedną. Już troszkę zaczęłam ją drapać, jak widzicie. Trochę nam szybciej poszło. Więc zaczynamy drapanie. Dalsze. Przepraszam, jak się będzie mi ruszył telefon, ale niestety. Zamówienie nie doszło już ponad trzy tygodnie na straty, które zamówiłam. Nawet nie dają znać, czy przyjdzie, czy nie. Kochani, nie wiem, coś mi się chyba stępił drapaczek. czterdzieści siedem drapać szukamy. Będę przesuwać po prostu, żebyście lepiej widziały. Dobra. W pierwszej nie mieliśmy, no mieliśmy i drugi czterdzieści jeden tylko. No i teraz szukam sześćdziesiąt jeden i trzydzieści trzy. trzydzieści trzy mamy w pierwszej. No widzicie, jak na złość. Poczekajcie, kochani, wezmę sobie coś innego do drapania. Dobra, nie mogę nic znaleźć. Czekajcie, niedaleko mam torebkę. Może torebkę znaleźć jakąś monetę. Tak, znalazłam. Mam pięć pi angielskie. Czyli tak, trzydzieści, trzydzieści trzy mieliśmy drapać i sześćdziesiąt jeden. A i jeszcze przypadek najechałam. No, trzydzieści jeden. sześćdziesiąt jeden mamy w czwartej i trzydzieści trzy też. A w czwartej ani trzydzieści trzy, ani sześćdziesiąt jeden. Teraz czterdzieści dwa. W pierwszej mamy czterdzieści dwa. W drugiej nie mamy. W trzeciej grze też nie ma. Ale z czwartej. A zapomniałam powiedzieć, te fre i podkowa są dodatkowe pole, żeby u... nam się linia otworzyła. Podkowa nam podwaja. Teraz zdrapiemy wszystkie. pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem mamy w pierwszej. Drugiej nie mamy. Trzeciej też nie. I w czwartej też nie. No, pięćdziesiąt trzy.
Mamy w czwartej, w trzeciej, przepraszam. W drugiej nie ma i w czwartej też nie ma. O, sakra. pięćdziesiąt dwa. W pierwszej nie ma, w drugiej też nie ma. W trzeciej też nie, ale kochani, popatrzcie, miałam pięćdziesiąt dwa, mieliśmy w czwartej. Ale popatrzcie, kochani, mieliśmy zero trzy, a ja zapomniałam zero trzy zrobić i mamy linię w trzeciej grze. Fajnie. Czyli jak dobrze pamiętam, to jest pięć funtów. Ale zawsze się sumuje. sześćdziesiąt dwa w pierwszej nie mamy, w trze-, drugiej mamy sześćdziesiąt dwa, w trzeciej mamy sześćdziesiąt dwa i w czwartej mamy sześćdziesiąt dwa. Fajnie. Pasowało nam by tutaj trzydzieści jeden. No, zobaczymy. Jest siedemdziesiąt cztery. Mamy tylko w grze trzeciej siedemdziesiąt cztery. piętnaście w pierwszej mamy, w drugiej. No i przepraszam, tyle. Czekajcie, kochani, trochę mi się przekrzywiło. O, może teraz. Telefon postawiłam na skarbonce. czterdzieści. Szukamy czterdzieści jeden. W pierwszej nie ma, w drugiej nie ma, w trzeciej jest czterdzieści jeden. A, mam przesunąć. I w czwartej nie ma. Oj. czterdzieści trzy mamy w pierwszej, w drugiej nie ma, w trzeciej też nie ma i w czwartej też nie ma. I mamy trzynaście. W pierwszej jest, w drugiej, trzeciej. Bye. No dobra, czyli tutaj mamy czyn numer trzy wygraną. Ale jeszcze mamy, kochani, bonusik. A, a tutaj mieliśmy skrzyżowane palce, ale niestety, a mamy monetę, a było tu granie dwadzieścia pięć. Sprawdzimy jeszcze raz. W trzeciej grze trzy jest, siedemnaście jest, trzydzieści trzy jest, pięćdziesiąt trzy jest. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale jestem trochę przeziębiona. I sześćdziesiąt jeden jest. Czyli mam w grze trzeciej. Czekajcie, może to dobrze.
Wygrano. Dobrze pamiętam, to jest ta liczba czwarte i to jest rów. Tak oni sobie tu oznaczają. I jest pięć funtów. Super. I właśnie chciałam pozdrowić Maryksa, Zdrapunię, prawdziwego doradcę i resztę osób, których nie wymieniłam. Też również gorąco pozdrawiam. Dawid, cieszę się, że doszła ci cała paczuszka w całości, a szczególnie to, co kupiłam ci skromnego na urodziny. Więc jeszcze raz później wszystkiego dobrego i życzę wszystkim dużych wygranych, żeby zawsze, żebyście byli szczęśliwi. Do usłyszenia, pa pa.